Hi ladies, jest wtorek, a jak wtorek, to Mars, a jak Mars, to na moim live'ie ustalałyśmy pytania na cały tydzień do przodu i zaproponowałyście bardzo fajne pytanie, dlaczego się poddał lub zrezygnował, czy też slash zrezygnował. Zrobimy sobie ze slashem. Więc czytamy. Dlaczego? Bo nie widział, jakby patrzył na sytuację dość chłodno. Jest tak, jakby w tobie nie było równowagi. To jest tak, jakby on już miał wszystko, a ty byś była w fazie rozwoju i to dla niego nie było współmierne. Najprawdopodobniej ty też chciałaś od niego czegoś dużego, czyli na przykład związku takiego z krwi i kości, rodziny, dzieci. Zrezygnował bądź się poddał, bo żyje w klatce mentalnej. To jest bardzo duża niedojrzałość. Zrezygnował ze względu na jakąś inną kobietę, przez którą bardzo wiele w życiu stracił. I tak jakby ty mogłaś go pogrążyć jeszcze bardziej. Być może jest tak, że on uważał, że ty kochasz kogoś innego. Tutaj też aspekt jest kłótni, być może jakieś mieliście starcia słowne, być może tutaj pewne rzeczy zostały niedokończone. To jest też aspekt zubożenia emocjonalnego i braku możliwości dania tobie szansy. Chłop się bał, że zostanie odrzucony. Najprawdopodobniej ty chciałaś bardzo poważnej relacji, bardzo tutaj jest poważna relacja. I on się tak jakby przed tym bronił. Być może też jest tak, że on z tobą kogoś zdradzał. Ewentualnie uważał, że ty będziesz w stanie go zdradzić.
Albo jakaś kobieta powiedziała mu o czymś. Jakieś plotki tu mi się też pokazują z innym mężczyzną na twój temat. To jest mężczyzna dość butny, uparty, bardzo kontrolujący, kontrolujący to, żeby nie tracić. Jednocześnie jest romantykiem, bardzo takim marzyciel. On miał do wyboru ciebie, możliwości z tobą jako partnerkę docelową, albo majątek, pieniądze, budowanie swojej struktury, ewentualnie wejście z kimś w relację taką wymienną. I tutaj też brakowało mu odwagi po prostu. Chłop lubi mieć ciężar na plecach. Dosłownie, to jest chłop, który lubi mieć ciężar na plecach. Jedziemy z liliankami. Dlaczego? Bo jest fasada, tu są maski, typowe blefowanie. Mam energie neptunowe, które mówią o iluzjach, dezorientacji. Mam znaki ogniste. On do być może lew, baran, strzelec, do osoby spod tych znaków miał dużą żal, bądź też dużą presję. Tu jest też bardzo duża tęsknota i separacja. Jest jakiś brak harmonii, brak równowagi, triggerowanie, jakieś konflikty. Bardzo mocno tutaj z tym Marsem to koreluje i on też potrzebuje tej stabilizacji, harmonii wewnętrznej. Tu jest też brak refleksji. Jest projektowanie pewnych rzeczy, jakieś odbicie. To, co jest w nim, ty widzisz sobie odwrotnie. Tu jest aspekt wychowania, domu, jakby inaczej. Strefa komfortu, która wywodzi się, bo mam południowy węzeł księżycowy, która wywodzi się z wychowania, z okresu dzieciństwa.
Aspekt współczucia też tutaj jest duży. I to by trzeba było schematy po prostu od przodków trzeba by było tutaj poddać alchemii po prostu. Jest bardzo, bardzo duże zwątpienie, poczucie braku, stąd ten dystans i potrzeba czasu na wycofanie. Bardzo duża ostrożność. Bardzo duża ostrożność. Bo on się boi, że ty uderzysz w słaby punkt. No ale jest tu jakaś energia otwarcia. Jest tutaj tak jakby nowy, nie umiem znaleźć polskiego słowa na to. Tak jakby on chciał przyjąć tą dłoń pomocną i to jeszcze tej jesieni. Już nie chciałby trwać w tych ograniczeniach, w tych limitach. Latem najprawdopodobniej pracował chłop z cieniem tutaj i wie, że poprzez kłamstwa, oszustwa pogubił się. I teraz tu są nowe początki, jest jakieś działanie, bo mamy Jowisza, więc coś się będzie działo. Chłop będzie podnosił swoje poczucie własnej wartości, stawiał sobie oczekiwania i to najprawdopodobniej być może z tobą, jeśli jesteś spod znaków ziemskich. Byk, baran, byk, baran, byk, panna, koziorożec. Tu wszechświat go sprowadzi na parter. Tu trzeba będzie też rozwiązać coś saturnicznego i tutaj no, wszechświat będzie działał na twoją korzyść. Dobra, dla kogo czytałam?
Magdzie kabel.
Zaraz, waga.
Nie zdaję. Magdzie około 8%.
Rak, lew, panna, byk, koziorożec. Na spodzie wodnik.